Cześć, dzisiaj trzecia część fajnych bić. Tutaj w tym biciu wykorzystujemy uderzenie kciukiem o strunę. I w zależności od akordu uderzamy odpowiednią strunę basową. O tym mówiłem w lekcji o palcowaniu chwytów gitarowych. I weźmy takie akordy jak A-moll, E-moll, G-dur i C-dur. I odpowiednio pociągamy struny wiolinowe palcem wskazującym, środkowym i serdecznym. I A-moll. Pociągamy strunę basową A i wiolinowe trzy i wtedy uderzamy kciukiem, a palce kładziemy na strunach wiolinowych. Pociągamy. Struna basowa A, wiolinowe, uderzenie, uderzenie, struna basowa A i struna, i przechodzimy do akordu E-moll, struna basowa E. Wiolinowe, uderzenie i uderzamy teraz kciukiem o strunę E. Jest basowa, wiolinowe, uderzenie, basowa, wiolinowa, wiolinowe, uderzenie, basowa, E. I teraz G-dur, basowa E na trzecim progu, wiolinowe, uderzenie, tak samo basowa ostatnia E, basowa, wiolinowe, uderzenie, basowa i C-dur. I struna A na trzecim progu, basowa, wiolinowe, uderzenie, basowa, wiolinowe, uderzenie i basowa. I przejście do A.